Hejka widzowie, ja jestem Cywilux, no i dzisiaj gramy w nową grę na moim kanale. To jest Pixel Gun trzy D. Tak, dzisiaj gramy w Pixel Gun trzy D, yeah boy, yellow, lecimy z tym, więc do bitwy wchodzimy. No i właśnie nuklearne miasto bierzemy. No i lecimy z tym koksem, widzowie, lecimy, yellow. Więc właśnie ściszę tylko słuchawki. No i zobaczcie, więc my będziemy snajperami. Więc zostaniemy dzisiaj snajper, snajperami w Pixel Gunie. No i zobaczcie, jak się będzie pięknie. O nie, idą tu, idą tu. O nie, dobra. O, idzie tu. Nie, dobra, z- pokonaliśmy go. Dobra, b- będziemy atakować normalnie. Jak człowiek, dobra. Lecimy, widzowie, yellow. Strzelamy do niego! Double kill, yeah boy! No więc właśnie lecimy, widzowie. I strzelamy do kolejnych. O nie, oni chyba mogą mnie pokonać. Ostrożnie, ostrożnie. Hagiwagi tam był, widzieliście? Hagiwagi. O nie, pal, palę się. Palę się, a! Dobra, szukamy, szukamy gdzieś, gdzie mogę g- s- się schować. Dobra. Bierzemy tą broń. Chyba jest dobra. Yellow. I killa, na killa, na jedno, jeden headshota zrobiłem. Ale piękne. O nie, gdzie, gdzie są ludzie? O nie. O nie! Aaa! E, Ładuj to, nie! Jakiś Koreańczyk mnie zabił, widzieliście, widzowie? Koreańczyk mnie zabił. O nie! <laughs> Eee. Dobra, lecimy, widzowie, dalej. Yellow. Lecimy z tym koksem. O nie, gdzie on jest? Jak on to robi? Dobra. Strzelamy. O nie, on ma pancerz jakiś. O nie, dobra. Inną broń, inną broń! O nie, zabił mnie. Dobra. Ale jestem nieśmiertelny, widzowie. A miotacz ognia. Dobra. O, kill assist mam. Kill assist mam, widzowie. Dobra, lecimy z tym. Oj, dobra, headshot mamy. Więc gramy strzelanki dzisiaj, widzowie. I właśnie robimy to. Yellow. Strzelanki gramy dzisiaj. Minecraftowe oczywiście, bo to kanał o Minecrafcie, tak, yeah boy. O więc właśnie lecimy z tym koksem. Dobra, gramy. O nie, zabiją mnie zaraz. O nie, strzelaj! Strzelaj z pistoletu! Nie umiem grać, widzowie, w to nie umiem. Jakiś pseudo-żołnierz mnie zabija. Ja jestem, ja nie umiem w to grać, widzowie. Dobra, próbujemy tutaj. Dobra, może z tym mi się uda. Tam był gość. Tam był gość, yeah boy. Pokonamy go. On ma... Kurczę.
Zobaczmy, jak to mi wyjdzie. Oj, wygraliśmy, widzowie! Tak! Wygraliśmy! Yeah, boy! Wygraliśmy, widzowie, wygraliśmy, yellow! Więc dobra, więc jeśli ten film wam się spodobał, zostawcie lajka, suba oraz komentarz. Nała, nała, widzowie, yellow!